I dzień dobry, witam. Następny odcineczek, tym razem z minimalnie innej gierki, bo ze Stumble Guysów z Mikusem, którego nie znacie i niestety nie dam linku do kanału, bo nie ma kanału.
Hehe, bo...
Znaczy, oczywiście. Nie ma takiej grupy. Zły kod mi podałeś, czekaj, ja stworzę.
A, bo zamiast 1 wpisz 7.
Ale którą jeden, bo są dwie jedynki. <laughs>
Pierwsze.
O, ja pierdolę, zamiast ósemki wpisałem. 7. Dołącz. Jest! Halo! Mikus! I tak mam nick Goku, bo na początku sobie taki ustawiłem i teraz nie mogę go zmienić, bo za 100 gemów jest. A więc...
W kamerze.
Słucham?
W kamerze.
<laughs> No nie, na początku było za darmo i myślałem, że po prostu jest napisane, że za darmo, że nie musisz nic płacić ani nic. Nie. A jednak po prostu na początku jest za darmo. <laughs> Halo, Mikus w garniturku.
Ej, Za mną się pingwin zrespił i ja myślałem, że ja mam skina pingwina.
<laughs> Jakaś kurka walnęła w te drzwi. I się drzwi aż i my zablokowaliśmy drzwi. A!
Ała.
Odcinek jest nagrywany w rozpoczęcie roku szkolnego, czyli czwartek. A będzie wrzucony prawdopodobnie
W niedzielę.
w poniedziałek.
W niedzielę.
Znaczy, w sumie możliwe, bo ja chcę, w niedzielę mogę go wrzucić i potem jeszcze raz coś nagram, a więc postaram coś nagrywać w miarę teraz często. I tak jestem obecnie powalony, bo zamiast nagrywać w wakacje dużo i mieć dużo kontentu fajnego i żeby dużo osób nie nagrywało, to w wakacje nagrałem aż jeden filmik z Fortnite'a i to pod koniec. A i nagrywam zamiast w wakacje to w szkołę.
Czekaj, to ja modulator ten włączę.
Po co?
Żebym był dorosły trochę.
Ja.
Tak jak mój kolega ma dziwny głos, to tak on ma po prostu internet mu tak zmienia głos, że brzmi, jakby miał 2 lata. I zdechłem.
A ty masz czkawkę i co?
Wiem, przepraszam bardzo. Przepraszam.
Ej, to idź się napij, to idź się napij. Wody na przykład.
Nie mam czasu, kurde.
No to pobiegnij do łazienki i się z kranu napij wody.
Ja, ale...
Ja tam...
Przeszedłem! Jako ósmy wszedłem niechcący. <laughs> Ja to...
Ja tam ciągle piję wodę z kranu. Dobra, jest, polecam.
<laughs> Z kranu taka sama jak normalna.
Drugą piję.
I nie radzę nie pić wody z kranu, bo czasami jest zatruta. Ja raz nie piłem wody z kranu, a i tak miałem... Byłem taki, że dosłownie, kurde, nie mogłem się ruszyć. Kurde, i leżałem na kanapie jak żul. Ty, jakiś Vinci, jaki cwaniak, kurde, ten... Przez środek skoczył. A, Zatibaka.
Goku biegnie i oszukuje widzów, że na początku się ustawił nick, a dzisiaj dopiero się ustawił taki nick.
Bo dzisiaj stworzyłem, bo dzisiaj to zainstalowałem tą grę Big Brainie.
Ale mówię, że nie wnikaj. O, hehe, jestem pewny.
O, Mikus wygra! Alo!
A, bo to jest w ogóle finał.
No. Dawaj.
Nie. Aha.
GG, GG, przyjaciel.
Nie, dzięki.
I zostawcie lajka suba. Zostawcie lajka suba, byłoby miło. Dobijamy do 10 subskrypcji i robimy, kurde, specjal.
Polecam content fajny z Easym.
No 10... Co?
Content fajny z Easym był na Fortnite. Polecam, subskrybujcie to.
A wiesz, że ja ciągle z Easym ten nagrywam i daję link do niego, ale przynajmniej w ostatnim filmie dałem. A i pod tym filmem możliwe, że po ten w opisie pojawi się link do Discorda dla widzów, bo ostatnio dałem, ale nie powiedziałem nic o tym, a więc przepraszam.
Subskrybujcie. Ej, Antek, opowiedzieć ci koszmar?
Koszmar, który nie jest koszmarem, fajne.
Bo twoi widzowie nie zostawili subskrypcji z dzwoneczkiem.
O nie, najgorsze zło. Musicie, jak zostawicie lajka suba, będę taki typowy youtuber. Jak zostawicie lajka suba, to będziecie jutro mieli szczęście w grze, w którą gracie.
Dziękuję za wysłuchanie.
To nie zostawię, bo jestem biedny i nie mam gier.
I nie masz czego?
Nie mam gier, mam jedynie Brawl Stars na telefonie.
<laughs> Nie hejtuj, niektórzy pewnie grają jeszcze.
Norbertka.
O tym człowieku to ty mi nie mów lepiej, bo on... Strzelam, że on jutro już nie będzie żył.
I nagle jutro zmienia szkołę.
Cicho siedź.
Albo Norbert się zmienia. Jesteś niebiescy, a ty żółty.
Jaki team jesteś? Żółci.
Ej, ty jesteś na środku, jesteś najlepszym piłkarzem, a to.
Zejni Zibra. Dobra, macie gola.
Ej, a ja mogę mówić twoje imię.
O siema, Mikus.
Ej, mogę mówić twoje imię.
Czy możesz mówić co?
Twoje imię.
No mów, jakby to, o kurde.
A co?
Przepraszam, ścięło mnie. To akurat raczej problem nie jest.
A youtuberzy sławni mówią. W sumie.
A dobra, to niebieski tak wleciał, że odbił tą piłkę w kosmos.
Goku, zostaw tą piłkę, zostaw tą piłkę. Jesteś za młody.
Nie, nie.
No, zostaw to, o. Patrz, 1 versus 3 was porobię. A dobra. O, porobiłem. A jeszcze.
No nie! <laughs> Ja tam wpadłem zamiast tej piłki.
Dlatego dwa gole wbiły. Ej, serio wbiły dwa gole. Ej, spróbuj jeszcze raz skoczyć.
Nie, to tak nie działa. Serio, myślałeś, że to tak działa?
Nie.
Dobrze!
Próbowałem ciebie przerobić.
Mikus, przegrałeś! Boże, nagle cię tak team wykieruje.
Dobra. Nie, bo u ciebie na bramce stoi kurde 10.
My musimy po prostu teraz bronić. Nie możemy dać wbić piłki. Po prostu. Po prostu.
Dobra, teraz zamuruję. O, nie przyję. Dobra, wygraliśmy. Haha.
Hes, Ez, G, G.
Ej, jeszcze piłkę nam rzucili już.
G, G, spadłeś.
Dobra.
Proszę mnie oglądać
Nie, idę tak tam.
i subskrybować. Po raz kolejny mówię tak, bo chciałbym dobić 10 subów. I dziękuję.
Jak... I twój kanał jest tak bardzo popularny, że jak wpisuję Venom, to mi wyskakują tylko te momenty z Venoma.
Niestety wiem.
<laughs>
Ale mam jakieś wyświetlenia. Ja mam na jednym filmie 30 wyświetleń nawet.
A ja na TikToku nie wiem, co tak się...
Do lawy prawie wpadł.
A, wbijajcie na mojego TikToka, bo niedawno wbiłem
O kurde.
1000 obserwacji.
Podłoga to lawa, kurde.
Reklamuję się Reklamuję się na swoim odcinku.
A!
<laughs> Ale dostał. Ej, dawaj, bo to cię mogłoby wybić.
Dobra, żyję. Nie ma tam nikogo daleko.
Nie, nikogo tam nie ma. Będziesz pierwszy, czekaj.
Chyba.
Szybko. Dawaj. Ej, to by cię wybiło chyba, wiesz?
Nie!
Dawaj, dawaj, dawaj.
No nie, no naprawdę.
O! Ale git, git.
Spira.
Pingwinek jest za tobą. Pingwinek to tam obrywa od ty, co ty obrywałeś. <laughs>
No nie, no spadam.
Dobra, są daleko za tobą.
Mam czas.
Na spokojnie. Na spokojnie. Nie.
Jest!
O! No oni są daleko. Oni są...
Bum! Jest! Wygrana.
Ej, ale
Wcześniej wygrał Mikus, a teraz ja. Dziękuję. Aż się musiałem przymknąć na odcineczku. Tak pięknie.
Ej, halo, halo. Halo, halo, panie Goku. Co pan ma za liczbę?
Jaką liczbę, o co chodzi?
Nie wiem.
Aha! <laughs> Czekaj chwilę, bo chyba mam nagrodę. Tak. I losujemy nowego skinka. Piu!
Ja też mam, ale nie mam, nie będę miał mojego tego.
Dziękuję. Losujemy. Pa, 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 pa.
Ja też.
Strażak ja.
Clown. Clown. Clown Roland.
Dostałem strażaka, czaisz?
A ja dostałem klauna. Będę cię nawiedzał.
O nie.
O, no.
Może, no ej, zrobimy tak. Jak któryś z moich widzów nie zostawi lajka i suba, to będziesz ich nawiedzał w nocy, kurde.
Jestem hakerem, ja znajduję właśnie te mieszkanie. Albo wezmę mojego sztucznego.
85129.
Ej, a może kiedy... 8, 5?
129.
1, 2, 9. Może zrób kiedyś takiego tego, że podajesz... Ej, mam pomysł, nagram chyba live'a na TikToku i będę podawał kod do pokoju na TikToku. I będziemy grali z ludźmi. Robimy to czy nie?
Możemy.
Nie, to jutro, jutro. W pierwszym dniu szkoły, dawaj.
Ja nie wiem, czy ja w ogóle będzie mi się...
A jutro, to ty będziesz montował ten film.
Jutro będę montował ten film i dzisiaj raczej Easy mi jeszcze miniaturki nie zrobi, tak? Easy mi robi miniaturki do filmów. A!
Dlatego nie wpadajcie na jego kanał, nie polecam. Bo dostaniecie dawkę cringe'u. <laughs>
No jak na razie to on nagrywa jakieś...
Albo kurde, no co ty robisz?
Jakieś tutoriale, jak szybko edytować Fortnite, kurde.
I edytuję szybko i nie pokazuję ci to. No. Gdzie jesteś?
Wbiło mnie w podłogę. Biegnę, ale chyba nie... Tak. Albo?
Ja mam...
No nie, no klaun skoczył za mnie.
A to ja byłem. Ja widziałam, że było 14 osób.
No nie, no ja cię nienawidzę.
Ej, na ciebie czekałem, bo widziałam, jak było 14 osób, nie? I nikogo koło mnie nie było, tylko ty, powinieneś być 15 osobą, a ja 16. I ja już wbiłem, bo żebyś ty był 16 osobą i koniec nagle. No a nikt tam nie wbił. No to sobie poszło chyba.
O kurde, kalikatura gdzieś włazi na jakiś kosmos. Nie, player Mikus.
No chyba, że sobie zginę, ale nie wiem.
Patrzcie na małpę, kurde. Na małpiszona. No nie no. <laughs> Jeszcze kulką oberwał.
Ej, co to było?
<laughs> Jeszcze kulką dostał w łeb, kurde. Wstawaj z tego brzucha, nieładnie.
Patrzcie, polarnik, polarnik, wchodzicie tu i...
<laughs> I dostajecie kulką w łeb.
<laughs> I się cofacie. Polarnik.
Mikus jest torturowany przez kulki śniegu, kurde. Dostał w tyłek. Podskocz jeszcze raz teraz.
I stajecie się rakietą.
<laughs> .pl. Mam nadzieję, że twój głos będzie wyglądał normalnie. I dziękuję.
Gdyby mnie trafił to mety. No to chyba przegrałem.
Przegrałeś?
Tak, zamiast mnie wygrać ten drugi grał. Przywaliłem łbem o ścianę.
Jak na razie to już jedna osoba spadła.
Przywaliłem łbem o ścianę.
<laughs> Taki jesteś głupi. <laughs> Takim jesteś głupim klaunem, że przewaliłeś łbem o ścianę.
I jak spadł. Jak poleciał.
Mikus! Dobrze.
Ja nawet nie byłem blisko śmierci, więc nie wiem, o co ci chodzi, ale
Byłeś. Cicho siedź.
A, wygrałem, a nie. Już myślałem, bo... A jedna osoba odpadnie.
Ej! Ślepy? No ślepy, kurde. Kurde, ślepy.
Nie, ja widziałem i ja się cofałem, żebym wycelował o właśnie tutaj, żebym to zniszczył, ale nie było jak, bo to się też cofało za mną. Ja widziałem, że ściana. Ej, dobra, podaj kod do grupy i ja robię live'a na TikToku.
O, ja walę.
Będziemy mieli 30 moich fanów, a dołączy tylko 7.
Grupa stwórz. Kod.
Fajne na YouTube jest to, że można robić live'y nawet kiedy się ma jednego subskrybenta, nie? Ale tylko, że nikt nie dołączy.
Nie. Niby tak, niby nie.
Dobra. Dobra, dawaj, podawaj. A dobra, to nie.
No ja napisałem kod na DC. No dlaczego 0, 8 pierwsze? Czekamy na kogoś od ciebie?
Ja mam live'a, czekamy na osobę.
To my czekamy na osobę i może zagramy, a ja kończę odcinek i dziękuję. Miłego oglądanka.
Ej, wbij na mojego live'a.
Miłego... Nie wiem, miłego oglądania cokolwiek, nie wiem. Co będziecie robić, to miłego. Nara.